Witam wszystkie strzelce, tu WróżkaLuena. Zapraszam do wysłuchania horoskopu miesięcznego na kwiecień. I rozpoczynamy od myśli przewodniej dla strzelca na kwiecień. Co postrzegasz jako sukces, drogi strzelcu? To już musisz sobie sam odpowiedzieć, co będzie ważne dla ciebie i sukcesywne w kwietniu. Jakie emocje będą towarzyszyć strzelcom w kwietniu. Pożądanie i wypadła jeszcze jedna karta, w związku z czym liczą się dwie. Czyli z jednej strony będą czuły jakieś pożądanie strzelce, a z drugiej strony będą znudzone. Czyli i to, i to będzie udziałem strzelca, jeśli chodzi o kwiecień. I sprawdzamy zdrowie. Zdrowie dla strzelca na kwiecień. Układ oddechowy, zakażenia i układ moczowy. Na to powinny zwrócić uwagę, jeśli chodzi o zdrowie strzelca w kwietniu. Układ oddechowy, układ moczowy i jakieś zakażenia. I teraz sprawdzamy związki. Tutaj w związkach niespecjalnie jakieś pretensje, jakieś ciche dni. Na boku strzelec będzie przeżywał jakieś rozterki, też będzie rozczarowany partnerem w kwietniu i po prostu będzie trochę przygnębiony, też nie będzie chciał do końca zaufać partnerowi w zwierzaniu się w jego jakichś takich sprawach, prawda, osobistych, nie będzie po prostu się chciał dzielić z partnerem różnymi informacjami. Także no, dołożymy na związki. Trzymanie się przeszłości. No i tutaj w jaki sposób trzeba się odciąć od przeszłości strzelcu. No i też przeszłość jest źródłem zmartwień. Zmartwień, jeśli chodzi o strzelce w związkach. Czyli jakaś sytuacja z przeszłości. Od tego trzeba się odciąć. I teraz single. I przy singlach jest to samo, czyli też trzeba porzucić przeszłość. W jaki sposób wydarzenia z przeszłości, sytuacje, ludzi, po prostu to wszystko jest tłumione przez singla strzelca i to musi puścić, przeszłość musi odejść, po prostu musi strzelec, singiel patrzeć w przyszłość. Trzeba się odciąć od przeszłości. No i teraz sprawy zawodowo-finansowe.
Bardzo fajnie na sprawy zawodowo-finansowe. Tutaj jest zdobycie zaszczytów, umowy, zawarcie nowych umów finansowo-zawodowych, awans, może być jakieś takie gratyfikacja, jakaś podwyżka w pracy. No i tutaj przy niektórych strzelcach jest też konieczność zmiany pracy. No i teraz sprawdzamy przesłanie dla strzelca na kwiecień. Siła, moc, więc po pierwsze będzie ważna kondycja fizyczna, zdrowie, <clears throat> dobre samopoczucie w miesiącu kwietniu dla strzelca. Po drugie będzie właśnie to wszystko jego udziałem, a więc po prostu on będzie ważny, jest karta numer 1, a więc sam strzelec, jego osoba będzie ważna, jeśli chodzi o miesiąc kwiecień. No i też będzie miał siłę, moc pokonywania przeciwności strzelec, jeśli chodzi o kwiecień. I teraz sprawdzamy wyzwanie miesiąca. Szóstka pucharów, a więc sprawy rodzinne trzeba będzie podomykać. No i pozdrawiam strzelce. I następny znak. Witam wszystkie koziorożce. Zapraszam do wysłuchania horoskopu miesięcznego na kwiecień. <clears throat> I rozpoczynam od myśli przewodniej. Ludzie są mi życzliwi, a więc w kwietniu koziorożec powinien mieć dobre relacje z ludźmi. Ludzie powinni sprzyjać koziorożcom w kwietniu. I teraz jakie emocje będą towarzyszyć koziorożcom w kwietniu? Wściekłość. I teraz sprawdzamy zdrowie. Na co powinien koziorożec zwrócić uwagę w kwietniu, jeśli chodzi o zdrowie.
Na dobre wysypianie się, czyli zadbać o dobry sen i też na narząd ruchu. Narząd ruchu i też jest tutaj jakaś tajemnica na zdrowiu, a więc jest jakaś niewykryta dolegliwość. Trzeba się zająć zdrowiem koziorożcu. No i teraz związki. Tutaj dojrzewa do czegoś koziorożec, chce coś zmienić w swoich relacjach z partnerem. No i też taka rutyna, zwyczajność z udziałem życia w partnerstwie koziorożca, a więc tutaj jest gotowość do jakiejś zmiany, czyli troszeczkę urozmaicenia. No też jest zajęty tutaj koziorożec sprawami zawodowymi, gromadzeniem pieniędzy. Także będzie jakieś też przewartościowania robił w związku koziorożec, ale generalnie pod względem finansowym w relacjach dobrze. Troszeczkę zwróci się ku sobie bardziej koziorożec w związku, czyli będzie skupiony bardziej na sobie jak na partnerze. No i teraz single koziorożce w kwietniu. Tutaj bardziej powinien postanowić na spontaniczność, postawić na spontaniczność koziorożec singiel, bo bardzo się asekuruje, ocenia, przewartościowuje, idzie na kompromisy, a tutaj co mu się opłaca, co mu się nie opłaca. Powinien po prostu postawić singiel koziorożec na spontaniczność, na to, co się zadzieje, na troszeczkę zaryzykowanie, a nie takie kontrolowanie i po prostu ocenianie wszystkiego i wszystkich wokoło. Teraz sprawdzamy finansowo-zawodowe sprawy. Tutaj jest bardzo dobrze dla pań koziorożców na finanse. Jest też jakiś awans i bardzo dobrze w pracy dla pań koziorożców, czyli finanse lepsze dla pań koziorożców, dla panów takie sobie średnie na kwiecień. No i też jakieś takie zakupy luksusowe pani koziorożec będzie robiła w kwietniu. I teraz przesłanie. Trudności, <clears throat> czyli pokonaj trudności, bo mogą takowe wystąpić koziorożców w niektórych sferach życia w kwietniu. No i trzeba będzie pogodzić różne rzeczy, prawda?
I teraz wyzwanie dla koziorożca na kwiecień. Wyzwaniem jest siódemka pucharów, a więc bardziej powinien realnie podchodzić też do życia w kwietniu koziorożec, nie bujać w obłokach i też uwaga na jakieś nałogi. I pozdrawiam koziorożce i następny znak. Witam wodniki <clears throat> i zapraszam do wysłuchania horoskopu miesięcznego na kwiecień. I teraz myśl przewodnia dla wodnika. Nie ryzykuj, działaj rozważnie, nie drażnij silniejszych od siebie i przeczekaj niebezpieczeństwo. Czyli troszeczkę rozważnie postępuj wodniku w kwietniu. I teraz jakie emocje będą Ci towarzyszyć w miesiącu kwietniu? To będzie niechęć. I teraz sprawdzamy zdrowie. Na co powinien zwrócić uwagę wodnik, jeśli chodzi o kwiecień. W zdrowiu. <clears throat> Trudności tutaj będą ze zdrowiem kogoś bliskiego, czyli będzie się martwił wodnik o zdrowie bliskiej osoby. Może też dotyczyć to zwierzątka, <clears throat> czyli jak ktoś ma na przykład psa lub kota, to też może zdrowie po prostu zwierzęcia podupaść w kwietniu. I teraz związki. Sama wyskoczyła z talii karta akceptacji siebie, a więc część wodników musi przerobić jakąś akceptację siebie w związku. Tak, i troszeczkę bardziej zaufać partnerowi i tutaj jest intensywność przeżyć, więc generalnie na związki jest dobrze. I teraz single. Tutaj jakieś problemy, jakieś żale, jakieś rozterki, stany depresyjne singiel wodnik będzie przeżywał w kwietniu, także dołożymy, żeby się coś tutaj przejaśniło. Ego się samo wyłożyło, w związku z czym coś wodnik przeżywa, czasami jest to przerysowane, troszeczkę nadmiernie się martwi, także musi się zmierzyć ze swoimi jakimiś demonami, lękami wodnik singiel. I teraz sprawdzamy sferę zawodowo-finansową.
Tutaj są jakiś zwrot pieniędzy, może być zwrot z podatku. Jakieś generalnie nieoczekiwane też pieniądze przy wodnikach, czyli fajnie, też nieoczekiwane wydatki. No i też trzeba będzie rozejrzeć się za pracą, bo tutaj jest utrata pracy przez niektórych wodników w kwietniu. I przy niektórych jest stabilne finanse, dobra sytuacja zawodowa, więc tak różnie. Przy niektórych gorzej, przy niektórych lepiej. Generalnie przydałyby się lepsze finanse dla wodnika w kwietniu. I teraz sprawdzamy przesłanie. Chaos. Czyli pokonaj chaos wodników w kwietniu. I teraz wyzwanie miesiąca. Czwórka buław, a więc <clears throat> dom, nieruchomość będzie wyzwaniem miesiąca. No, trzeba też pokonać jakieś wydarzenia chaotyczne. No i sprawdzamy, czego będzie dotyczyć karta niechęć na kwiecień dla wodnika. No, wypadła karta wyzwania. W związku z czym z niechęcią będzie podchodził do swojego wyzwania miesięcznego wodnik, czyli będzie musiał coś załatwić z nieruchomością. No i pozdrawiam następny znak. Witam wszystkie ryby. Zapraszam do horoskopu <clears throat> miesięcznego na kwiecień. Myśl przewodnia, niestety biała karta, w związku z czym ryby będą musiały się z różnymi rzeczami zmierzyć w kwietniu. I teraz jakie emocje będą towarzyszyć rybom właśnie w kwietniu? Zgoda. Zgoda, pojednanie, załatwienie różnych spraw, też dotyczących umów. I teraz sprawdzamy zdrowie, na co będzie ryba musiała zwrócić uwagę w kwietniu, jeśli chodzi o zdrowie. Kręgosłup, lepiej trzeba się wysypiać i my mężczyźni powinni zadbać o swoje zdrowie z rodziny. No i teraz sprawdzamy związki.
Tutaj z dystansem do <clears throat> niektórych osób, drogie ryby. No ale generalnie w związkach powinno być bardzo fajnie, natomiast do jakichś takich osób z otoczenia troszeczkę z dystansem i zadbajcie bardziej o wspólne finanse w związku ryby. No i teraz sprawdzamy single. Tutaj jeśli chodzi o single, to trzeba będzie czymś się zająć. Tutaj jest jakiś problem z nowo poznaną osobą, ta osoba nie jest wolna i tutaj są jakieś właśnie problemy. Będzie starał się singiel ryba rozładować jakieś swoje frustracje, no i po prostu ta nowa relacja troszeczkę będzie się układać nie po myśli ryby. Także trzeba będzie troszeczkę opanować emocje, no i się zastanowić, czy brnąć dalej w jakąś relację, czy po prostu poszukać kogoś innego. No i teraz sprawdzamy sprawy zawodowo-finansowe. Tutaj są <clears throat> w kwietniu różne liczne spotkania. Mogą być spotkania związane z celebrowaniem świąt, uroczystości jakieś domowe, generalnie dużo wizyt towarzyskich w kwietniu będą miały ryby, więc tutaj muszą już finanse przygotować. No i też zakup nieruchomości. Jest jakieś formalności związane z nieruchomością będą załatwiały ryby w kwietniu. Generalnie będą stabilne finanse dla ryb. No i w pracy też stabilniej. Teraz sprawdzamy przesłanie. No i przesłanie samo wyskoczyło z talii. Związek, pojednanie, związek będzie ważny. Jeśli chodzi o ryby w kwietniu. <clears throat> No i teraz wyzwanie miesiąca. Pustelnik. Pustelnik, czyli wyzwaniem będzie jakaś starsza osoba w rodzinie <clears throat> ryb w kwietniu. No i też samotność. Samotność, czyli dla niektórych ryb trzeba pokonać samotność, osamotnienie i też jakieś osamotnienie w myśleniu ryb. No i teraz o co będzie chodziło z kartą zgoda.
Tak, tutaj jest załatwianie spraw, także bardzo fajnie, jeśli chodzi o kontakty towarzyskie dla ryb w kwietniu. Natomiast wyzwaniem będzie samotność, czyli jeżeli jest jakaś samotna osoba w rodzinie ryb, to trzeba się nią zająć, szczególnie w święta. No i też jeżeli ryby czują się osamotnione, niezrozumiane też w tłumie, to też powinny coś zadziałać, jeśli chodzi o kwiecień. I pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.